Witam serdecznie Państwa, kochani moi miny. Dzisiaj mamy już jesień. Jest dzisiaj, y, datę Wam podam. Jest dwudziesty trzeci. Dzisiaj jest dwudziestego trzeciego yy, września. To jest to w poniedziałek. Już jest jesień, widzicie. Jesteśmy na skwerku na Metalowej. Oglądajcie. W bok Chełma. I tyle, kochani moi mili, wam powiem. To wam powiem. Taki już jest dzień. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę miłego dnia. Miłych dni. Cześć. Jeszcze chwilkę przelecę. Film już dobiega końca. Do widzenia.